Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Żniwa już są za nami, wszystko w magazynach, w silosach, rolnik zadowolony. I tak jak mówiłem, w tej chwili mamy to co roku, czyli odnowa polsko-ludowa, wapnowanie, uprawa, siew i można myśleć o kolejnych żniwach. Jest dzisiaj z nami pan Roman, przedstawiciel z firmy Nordkalk.
Roman Rutkowski, reprezentuję firmę Nordkalk, producenta wapna nawozowego, zarówno sypkiego, jak i granulowanego. Firma Nordkalk produkuje wapna praktycznie na każde pole, każdy w tej szerokiej naszej ofercie może coś tam znaleźć. Jednak naj, po, najbardziej pro, znanymi tutaj w regionie Polski Północnej produktami jest Nordkalk Standard z wapien sypkich. Z kolei z produktów granulowanych Atigran, głównie bez magnezu, ponieważ większość terenów zapotrzebowanie na magnez ma niskie, tylko część pól wymaga wapna magnezowego. No jesteśmy tutaj i spotykamy się z panem Wojtkiem, ponieważ pan Wojtek ma w planach przejąć w dzierżawę pewien grunt, który został przez byłych właścicieli, użytkowników zaniedbany i planujemy jakiś tu plan działania na dziś, ale również i na przyszłość. I
Dokładnie, tak jak pan powiedział, jesteśmy tutaj w trakcie przejęcia dzierżawy i tą dzierżawę praktycznie jesteśmy już ich właścicielami, jakieś tam dosłownie kosmetyczne zabiegi, jeżeli chodzi o samą papierologię. I tak jak pan Roman powiedział, tam nie było długi czas stosowane wapno, dlatego e, była taka, e, taka niewiedza z mojej strony, co zrobić. Czy pójść w wapno tradycyjne, sypkie, czy może w tej chwili przed siewem rzepaku polecieć wapnem granulowanym, Artigranem, który, tak jak wiecie z poprzednich filmów, był u mnie w gospodarstwie ten produkt stosowany. Oczywiście jest to doraźna pomoc, chwilowa, nie można tutaj mówić o długof-, długofalowej poprawie pH w glebie, ale tak jak mówię, w tej chwili, na daną chwilę wjeżdżamy z wapnem, robimy lekką uprawkę. W części będzie to wywóz wapna i siew bezpośrednio w ścierń za pomocą siewników strip-till, tak jak to w ubiegłym roku było wykonywane. A pana Romana właśnie zaprosiłem po to, byśmy sprawdzili, jak wygląda pH. I tutaj już mamy taką próbkę przygotowaną. Zobaczcie, teraz musimy tylko uruchomić pH-metr, bo się nam wyłączył. Z tej oto dziurki pobraliśmy próbkę i słuchajcie, wynik opiewa na pięć, no i pół będzie troszeczkę nam spadało.
Tak.
Panie Romanie, czy ten wynik to jest taki wynik jak ze stacji ee, chemicznej?
Chemiczny.
Dokładnie.
To znaczy to jest wynik tak zwanej kwasowości yy, aktualnej, czyli to, co mamy w roztworze. Natomiast yy, oczywiście te warunki pogodowe tu się zmieniają. Yy, natomiast to, co jest istotne, ten yy, pomiar nie oddaje faktycznej kwasowości. Stacja chemiczna yy, pobraną próbkę przez nas, tą próbkę powinniśmy pobrać nie tylko ze względu na pH, ale również ze względu na zasobności w pozostałe składniki pokarmowe, czy to fosfor, czy to potas, czy też również wspomniany wcześniej magnez. Próbki powinniśmy pobierać laską próbobiorczą. Takich próbek z jednego wyznaczonego obszaru powinno być przy, przynajmniej dziesięć, najlepiej jeżeli to jest kilkanaście. Przy czym im jest więcej do takiej próby zbiorczej, tym jest lepiej. Powinniśmy pamiętać, że nie powinniśmy przy samych granicach pobierać. Nie powinniśmy również z jakichś obszarów wypalenisk, bo oczywiście może nas tam interesować, co w tym wypalenisku jest, ale to zwykle jest malutki obszar. On tylko zakłóci nam pozostałą próbę, więc albo tylko ten mały obszar sobie badamy w celach badawczych, co dla, często jest bez znaczenia, albo go po prostu pomijamy. E, e, lub jeżeli nie mamy takiej laski, możemy pobrać łopatką w podobny sposób, przy czym pobierając łopatką pobieramy na głębokość, tak jak tu, osiemnastu do dwudziestu pięciu centymetrach. E, tą, ten pobór łopatką powinien pominąć jeden do dwóch centymetrów powierzchniowy.
tej próby. No i tu między innymi podobny sposób przed chwileczką pobraliśmy z tego dołka do takiej bieżącej. Stacje chemiczne tą próbkę zalewają dwuprocentowym roztworem soli potasowej, która sama nie zmienia pH, natomiast wprowadzony potas wypycha kwaśne jony z kompleksu glebowego i ukazuje prawdziwą kwasowość. I ta prawdziwa kwasowość jest zwykle od trzech dziesiątych do ośmiu dziesiątych, średnio pięć dziesiątych, czyli pół jednostki niższa niestety.
Niż na tym próbomierzu, co tutaj mamy, tak?
Tak, czyli tu, tu mamy tak, na tym pH metrze z elektrodą szklaną, potencjometryczną, więc te pH będzie, e, można powiedzieć, w granicach cztery, dziewięć, pięć.
P H metrze. No dokładnie, czyli na tego typu urządzeniach jakiś pogląd możemy mieć, ale w stu procentach nie możemy się na tym opierać, prawda?
Tak jest.
To co, to, co mamy w glebie, trzeba jednak te próby pobrać i do stacji chemicznej z tym lecimy.
Tak.
Ok. Mamy tu już przygotowaną e, glebę praktycznie, tak? E, ta wierzchnia warstwa jest, e, jest zerwana i co? Teraz pobieramy próbeczkę do naszego mm, pojemniczka i zobaczymy, jak na tej nowej dzierżawie, yy, jakie pH tutaj właśnie nam wyjdzie z, z pH metru. Sam jestem ciekaw, co tu, co tu pokażę. No tu mamy troszeczkę ziemię lżejszą, tak jak, tak jak widać na załączonym obrazku. Myślę, że z striptillem będzie się dobrze rzepaczek siało. E, teraz kwestia tylko tego, co przed nim, bo to jest jakby najważniejsza e, kwestia i po to tutaj właśnie pan Roman do nas podjechał. Że
Zalejemy tutaj wodą właśnie de- destylowaną, czy tam zdemineralizowaną. Odczekamy chwileczkę. Zamieszamy tutaj czujnikiem temperatury. Jest odporny mechanicznie. Zdejmujemy osłonę z elektrody i delikatnie wkładamy, bo to jest wrażliwe na uderzenia. I zmierzymy pH w tej sytuacji. I jak tu widzimy, jest trzy osiemdziesiąt. Biorąc pod uwagę jeszcze korektę, którą moglibyśmy uzyskać, jest, można powiedzieć, odczyn bardzo niski. Czyli wymaga to gwałtownego, yy, gwałtownej korekty i taka roślina jak rzepak bez naszej tu ingerencji nie miałaby szans yy, yy, powodzenia, tak? Musiałby być naprawdę rok idealny, żeby ten rzepak w jakiś tam sposób wyszedł, ale przy odrobinie jakichś niekorzystnych warunków on w okresie zimowym prawdopodobnie by nam wypadł.
Więc panie Romanie, ja tu chcę właśnie rzepak siać.
Mhm.
To co tutaj robimy?
No istotne jest, najlepsze by było, gdybyśmy oczywiście zastosowali wapno sypkie. Natomiast mamy tu sytuację specyficzną w określonej dużej dawce. Natomiast jesteśmy w tej określonej sytuacji, że to jest dzierżawa. Tego nie mogliśmy wcześniej zaplanować. Decyzja zapadła jakiś czas temu. Kupienia z dnia na dzień w okresie żniw wapna sypkiego jest trudne. I tutaj Nordkalk Standard, który by był bardzo dobrym rozwiązaniem, no w tej chwili nie wchodzi jakby w rachubę i musimy zastosować w nieco może niższej dawce, tu i teraz wapno, które nam zmieni te właściwości do wschodów i do tego okresu przezimowania. Prawdopodobnie tam już, jeżeli ten okres zostanie przez rzepak przetrwany, one sobie w jakiś tam sposób poradzi. Więc na dzień dzisiejszy podjąłbym tu wapnowanie takie interwencyjne, nazwijmy to, ponieważ no, najidealniejsze wapnowanie to jest takie wapnowanie, gdzie już pod przedplon rzepaku regulujemy ten odczyn, a dokonujemy później już tylko tego wapnowania ewentualnie korekcyjnego. Natomiast biorąc pod uwagę, że mamy taką sytuację, to tu takim bardzo reaktywnym wapnem, jaki jest Atrigran, tą sprawę możemy zrobić. Przy czym ta dawka to powinna gdzieś tam zbliżać się koło tony, tak? Czyli te osiemset kilogramów. I tutaj takie dawki przedsiewne zastosowane, to mogę powiedzieć, wśród roślin, które są wrażliwe, czyli takich jak jęczmień, czy buraki cukrowe, czy właśnie rzepak, gdzie ta wymagania i wrażliwość jest największa, przynosiły naprawdę bardzo duże efekty. Niemniej jednak na przyszły rok należałoby zaplanować i tu zgodnie z tabelą jungowską, czy zaleceniami, które pan uzyska w stacji chemicznej, czy też samemu możemy, biorąc pod uwagę tabelę w naszym wademekum, poradniku, zastosować normalne wapnowanie gdzieś pewnie w dawce około czterech ton w przyszłym roku Standard Kalu, które powinno już radykalnie i stabilnie zmienić pH, ponieważ te wapnowanie, które tu przeprowadzimy, będzie to stricte pod ten rzepak.
Pod roślinę, którą będziemy tu wysiewać.
Tak jest.
No i miejmy nadzieję, że ten rzepak będzie wyglądał tak jak w tym roku w naszym gospodarstwie. Panu Romanowi dziękuję za spotkanie, dziękuję za zdobycie cennej wiedzy. No i cóż, widzimy się na polu podczas wapnowania oraz siewu rzepaku. Do usłyszenia!